Prezentujemy Państwu samochód pancerny wzór trzydzieści cztery, podobnie jak tankietka T K S czy T K trzy. O, to był najbardziej popularny samochód pancerny występujący w szwadronach pancernych, czyli w jednostkach pancernych Brygady Kawalerii. Uzbrojony w ciężki karabin maszynowy, podobnie jak czołg T K S czy działko piechoty Puteaux. Te samochody w trzydziestym dziewiątym roku były bardzo wyeksploatowanymi pojazdami. Była to głęboka modernizacja samochodów wzór dwadzieścia osiem. Te pojazdy miały służyć tylko do szkolenia. Niestety w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku polskie wojsko było zmuszone ich użyć bojowo.
Znaczy no, jeszcze może stanąć przy barierce i to byłoby lepiej.